Zobaczcie, jak wyczyściliśmy grill Kuuma preparatem do stali nierdzewnej. Jest to grill z kwasówki, który intensywnie używamy na łodzi. Ma już swoje lata i sporo rejsów za sobą. Stal nierdzewna wyglądała naprawdę słabo. Tłuste naloty, osady i przebarwienia od wysokiej temperatury. Postanowiliśmy zobaczyć, jak poradzi sobie z tym Super Stainless, środek do czyszczenia stali nierdzewnej. Jest to po prostu test w praktyce. Super Stainless to preparat na bazie kwasu, dlatego zawsze należy używać środków ochronnych oraz aplikować go ostrożnie. Konsystencja żelu nam to bardzo ułatwia. Super Stainless najlepiej w tym przypadku nakładać pędzlem, rozprowadzamy żel po całej powierzchni. Już po chwili widać, jak preparat zaczyna działać. Osad od razu puszcza. Temperatura pomieszczenia to około 18 stopni Celsjusza. Po nałożeniu preparatu na całą powierzchnię pozwolimy mu pracować przez 2 godziny. Po pierwszym spłukaniu efekt był naprawdę zaskakujący. Prawie wszystkie osady zniknęły. Tam, gdzie samo nie spłynęło, pomagaliśmy tym samym pędzlem. Ponowiliśmy procedurę nakładania środka w miejscach, które to wymagały i po kolejnym spłukaniu grill odzyskał swój oryginalny wygląd. Wygląda praktycznie jak nowy. Super Stainless to środek, którego używamy głównie na łodzi do elementów ze stali nierdzewnej. Czyszczenie grilla to nasze własne zastosowanie. Przed użyciem zawsze warto przetestować produkt na małej powierzchni i zachować ostrożność. Dla porównania, tak wyglądał przed oraz po czyszczeniu. Różnica jest ogromna, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że nie używaliśmy żadnych mechanicznych narzędzi, ani nie włożyliśmy w to w ogóle pracy. Tylko sam preparat i woda. A jeśli macie grille Kuuma lub dowolny inny ze stali kwasoodpornej i chcecie je odświeżyć, to może warto spróbować. Dajcie znać w komentarzach, do czego wy byście użyli Super Stainless i jak czyścicie swoje grille ze stali kwasoodpornej. Zapraszamy do naszego sklepu online. Mamy dostępne grille Kuuma, środek Super Stainless i wiele innych produktów. Jeśli chcecie więcej takich praktycznych testów, zostawcie suba i łapkę w górę. Dzięki za oglądanie.